Cześć, to kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj pojawiliśmy się w Łodygowicach, gdzie powstał super pump track do jazdy na rowerze.
Now I don't wanna be rude, but I don't give a damn about you one bit. And to think you used to have it all. Funny how the tables turn around. You check it for me on the internet, I know you don't.
Niby teren budowy, wstęp wzbroniony, ale tak naprawdę to pump track już oficjalne otwarcie ma. Więc jesteśmy tu legalnie. <laughs> Elo, elo. Witam, witam.
I go over anything like ranch, facts. Think I want a yacht and a ranch, yes. Hit the boulevard and hit my dance. Everybody wanna be a boss, but they can't. But they motherfucking yeah, can't. I go over anything like ranch. Had to tell my old hoes, bon voyage like I'm in France. Hey, now I eat hors d'oeuvres and get them served at my events. Hey, fuck up up my face, please and thank you in advance. Hey, hey, I'm like, hey, yeah, you know the game. Ice all in my veins. Bitch, ain't nothing changed. I got money in the bank and a Roth I R A. Put the drinks on my tab and the bitch on my lap. And oh yeah, I go over anything like ranch. Facts. Think I want a yacht and a ranch. Yes. Hit the boulevard and hit my dance. Everybody wanna be a boss, but they can't. But they motherfucking can't.
I go over everything like ranch, going up across the map, heating up like climate change. Hold on, touch the thermostat. Hibachi volcano, light it up, my circle stack. Young boss, been about the cash, Mister Crash. I heard that my ex-man, she rolled by the crib and saw it turn into a sex shack. Bent back, face down, popping for the realest in the game. Over everything like ranch in the kitchen's where I stay with the sauce.
I go over anything like ranch. Facts. Think I want a yacht and a ranch. Yes.
Coś temu rowerowi zrobił.
Już naprostowałem w miarę.
I dobra, na dzisiaj pojeżdżone. Jakie są twoje odczucia z pump trackiem?
Polecam przejechać, pośmigać, tylko jak będzie fajna pogoda.
Tak, ogólnie fajny skatepark do zabawy, do ścigania taki se, ale ja mu daję ocenę siedem i pół na dziesięć. To Seweryn ile?
Mocne dwa na dziesięć.
Mocne dwa na dziesięć. Czemu dwa na dziesięć?
Nie no, żartuję. No tak, taka ósemeczka, bo mogłoby być coś lepszego.
Taka ósemeczka. Do Kacper ile dajesz?
No tak z pięć na dziesięć, bo fajnie krzywi zębatki.
Z pięć na dziesięć, bo zębatki krzywi. No spoko. Pod dechę dosyć nie ma prędkości, ale pod rower jak najbardziej można się pobawić. Tylko najlepiej przyjeżdżać w godzinach porannych, bo teraz ciężko jest pojeździć, tak żeby w kogoś nie uderzyć. No, zawijamy się na skatepark.